Skupiony na sobie, sklejony z rodzicami. O, ale to jest artykuł, ja pierdzielę bekowy, powiem wam. To jest dopiero beka. Jak myśleliście, że ta reklama poprzednia to była beka? Ale nie wiem, czy go teraz trzasnę o pierwszej w nocy, powiem wam. Bo jest to mega giga rak. Raczysko wielkie, niczym król rak, powiem wam. Skupiony na sobie, sklejony z rodzicami, bez pomysłu na siebie i związek. Smutny obraz współczesnego mężczyzny. Oni się nawet nie kryją, słuchajcie, ze swoją nienawiścią do mężczyzn w tych, w tych czasach. Dosłownie jak w tym obrazku, co tutaj widzieliśmy z tymi, tak samo jak portale, yy, media, gazety akceptują takie rzeczy jak nienawiść do facetów właśnie, do mężczyzn. Szczególnie do określonych grup właśnie, tak jak tym, gdzie tutaj mister Slavic Man, szukam z tymi, Star Polka, o jest, to mnie najbardziej rozwaliło chyba jak na razie w tym,
Rocky Balboa. pięć złotych. Doktorze, nie kończ jeszcze, jest super.
powiem wam, jest super, dobrze robią chłopaki, dzięki Rocky Balboa. Yy, no wiadomo, jeszcze chwilkę, no to pociągniemy może do drugiej, tak tradycyjnie, jak zawsze, sześciogodzinnego streamka chlaśniemy. Jeszcze tutaj mówię, do, do, damy radę te parę artykułów, no może do wpół, do może do drugiej, tak jakoś to naturalnie się wszystko z, y, zakończy, także spokojnie, ale, no, no, ale ten artykuł to jest ma- masakryczny, więc nie wiem, czego tu mówię, podołam, y, bo to jest taki, takie raczysko, takie chamskie yy, mizoandria w wykonaniu największego portalu w Polsce, słuchajcie. W biały dzień możesz mieć dostęp do materiałów szkalujących twojego ojca, twojego brata, twojego syna, twojego męża i kobiety nic z tym nie robią, czytają to po prostu i się cieszą, że to nie o nich, tylko faktycznie to faceci są źli. Nadciąga mężczyzna najnowszego typu. To już nie jest trzy dwa, tylko wersja pięć zero na całkiem nowy procesor. Ba ma całkiem nowy procesor, by cymbały. Właśnie widzicie, nawet nie, nie potrafią stworzyć jednego zdania normalnie czasami w tych akapitach, yy, w, ci durnie w tych artykułach cymbalskich swoich. Kto to pisał? Krystyna Romanowska. Zaraz tu skoczymy tylko do końca, pokażę wam jej tutaj yy, zdjęcie. Może tak powinno się zaczynać od zdjęcia właściwie każdego autora. Zanim zobaczycie artykuł, czasami wystarczy. Ola Boga, bój się Boga. Feminizm aż kipi. I będziemy mieli tak, pod takie dyktando tutaj Forbes Woman, wiecie, grany, grany artykuł. Także tutaj, jak widzimy, od pierwszego zdania już jest yy, za ciężko było za, yy, się skupić, żeby nie walić gramatycznych błędów, czy też ortograficznych.
No i że chłop nie chce budować, nie chce zapraszać kobiet do seksu, ani do niczego. Nie chce budować sytuacji, która, która czegokolwiek od niego wymaga. Niczego w ogóle nie konstruuje. Nie chce poświęcać uwagi komukolwiek prócz własnej osoby. Ale w odróżnieniu od poprzedniej generacji on już w tej własnej osobie nijak nie wywyższa. On po prostu jest, trwa. Nie można mu to w ogóle przypisać takiej kategorii jak jakiś cel, jakikolwiek. Jak więc kobiety mają tworzyć dzisiaj związki? Zastanawia się Paweł Droździak. Nomen omen, gościu Kukot, który psycholog, psychoterapeuta, który też się pod tym podpisuje. Też Paweł Droździak brzmi jak jakieś kobiece przypadłości waginalne, prawda? Więc jak widzimy, kukolstwo, lewactwo, wszystko się łączy. Jak miałem, mówię wam, zrobić tą sieć po prostu połączeń, to to wszystko będzie się łączyło. <laughs> Po prostu uwierzcie mi. Po prostu mi uwierzcie, bo połączy się niczym grzybnia pod normalnymi strukturami lasu. Łączy się lewactwo. Nie chcę czytać tutaj teraz tego artykułu, bo to masakracja, widzę, jakaś będzie. Ale widziałem, że jest mocny już wcześniej. Bo jest po prostu hejt za hejtem się leje, mówię, w biały dzień na, na chłopa. Współczesny mężczyzna sklejony z rodzicami, bez pomysłu na siebie i związek, smutny obraz. <laughs> Kurwa, okej, słyszeliśmy to. Drugi raz ten sam tekst w trzecim zdaniu chyba, że smutny chłop, smutny obraz, współczesny mężczyzna sklejony z rodzicami. Czekajcie, nie ma w pierwszym zdaniu sklejony z rodzicami? Jest, sklejony z rodzicami w pierwszym zdaniu. Skupiony na sobie, sklejony z rodzicami. Potem drugie zdanie też lecimy, no żebyście jeszcze wiedzieli. Drożdżak wasz dobije tutaj, widzę. Wszystko widzę o chłopie pisane, jeszcze ani jednego zdania nie widziałem, coś o lasce, żeby było. Obserwuję trzy nowe typy męskości, a jedna jest gorsza od następnej. <laughs> Kurwa, normalna sprawa, tylko jest, jest trzech facetów. Jest trzy, jest, są trzy typy facetów, ale każdy jest gorszy od następnego. <laughs> I takie, słuchajcie, rzeczy są drałowane kobietom w tych czasach do mózgów. Yy, są pompowane w, przez największe portale w, w kraju. Bezlitośnie. W biały dzień, mówię, leci propaganda, nikt tego nie widzi, wszyscy udają, że nie ma słonia w składzie porcelany. Obserwuję trzy nowe typy męskości, a jedna jest gorsza od następnej. W ślad za tym obrazem samca w wersji trzy jeden, niewyżyte, niewyżytego biologicznie wczesnofreudowskiego, buszującego w sieci w poszukiwaniu zdobyczy, pojawia się coś o wiele bardziej frustrującego. Wersja trzy dwa. Tak chyba możemy to nazwać. Dzisiejszy mężczyzna nowszego, choć jeszcze nie najnowszego typu, jest zainteresowany relacją z kobietą po to, by udowodnić sobie, jak jest wspaniały.
Niejako przejrzeć się w jej oczach, spowodować, że ona się nim zachwyci. O kurwa, czyli narcyzm jest, wiecie, chłopaki, ruchacze, narcyzie. To jest jakby odbicie tego wszystkiego, czym kobiety są, tylko na chłopów przerzucenie w tym artykule. Kompletnie, z tego co widzę. Wszystko jakby to można dosłownie przełożyć i, i to by wtedy można, byście, przepraszam, uderzyli dokładnie, jak to mówią, w gwoździa, jaki jest problem w tym momencie z relacjami i yy, w ogóle z populacją. To jest to, że kobiety są właśnie tak jak tutaj yy, mężczyznę w czasach freudowskich można było, z-, mówimy o tym Freudzie, który wszystko do ruchania sprowadził cały czas, my mówimy, i wierzył w jakieś, wiecie, maszyny, maszyny magiczne do ruchania i tak dalej. W to wierzą lewaki, wracają do tego w artykułach cały czas. Mężczyznę z czasów freudowskich można było czymś zainteresować. Niechby to były zgrabne nogi, ale działo się tak dlatego, że ten mężczyzna widział tylko fragment, nigdy całość i tę całość mógł sobie nie wyobrażać i dążył do tego. Współcześnie część młodej męskiej populacji jest skupiona na sobie, na obserwowaniu swojego ja, swoich diagnoz i swoich neuroz. Z wyjątkiem jego samego jest niemożliwe, co nie oznacza, że nie przysłowie niestety kończy się mówieniu, ponieważ tararara, taki młody człowiek nie dąży do wielkich pieniędzy, wyśmiewa z polityki, interesuje go seks, w zasadzie nawet narkotyki nie robią już na nim wrażenia. Przegrywają z grami komputerowymi. Ach, to te gry komputerowe jak zwykle doprowadziły, wiecie. Weźmy sytuację randki. Pierwsza randka była dawniej czymś w rodzaju show, budowaniem pewnej iluzji. Kobieta chciała wyglądać atrakcyjnie, ale oczywiście nie otwarcie atrakcyjnie, tylko tak jakby wyglądała w ten sposób zupełnie przypadkiem. To cała sztuka. On starał się pokazać jako dżentelmen, zrobić jakieś wrażenie. Obie strony tworzyły wieloznaczność. Zachowanie pozorów wytworzyło niedomówienia i zarazem odwołania do pewnych zna- znanych symboli. Budowało napięcie i powodowało, pozwalało utrzymać jakieś zainteresowanie. Część dzisiejszych młodych mężczyzn kompletnie tego nie rozumie, ponieważ nauczono ich, że powinni być akceptowani tacy, jacy są. Tak robiły ich matki. Matki są problemem, wiecie, bo jesteście przyssani do matki, do cyca matki i dlatego nie wiecie, że trzeba być dżentelmenem i, i płacić. Pewnie tutaj to, to się sprowadza i nie, aha, i nie dbasz o siebie i nie wiesz, że trzeba wyglądać na randkę dobrze, bo e, e, tak wychodzi z kupą na głowie. Emele masny nie powiedział, czy trzeba się ubrać i założyć koszulę, czy kupą można wyjść tutaj na, na mordzie przyklejoną. Można czy nie można, bo mi nie powiedział. Ten nowy typ w ogóle nie rozumie, dlaczego miałby traktować kobietę jak damę, zamiast mówić, co właśnie pomyślał. Damy to udawanie, wszystko to udawanie. Ja i tutaj dalej, patrzcie, to nawet nie jest pół artykułu, a ja, ja tu skipuję co czwarty, czy tam nawet nie, akapit co dziesiąty.
Wszystko na chłopa cały czas leci, cały artykuł. Jest taki wysryw. Nawet jak już coś niby jest o kobiecie, to jest, patrzcie. Czy pana pacjentki mówią wprost w gabinecie, nie mogę znaleźć nikogo, z kim, z kim dałoby się stworzyć stałą relację? <laughs> Tak, deklarują taki kłopot. Tradycyjnie zakłada się, że jeśli popracuje się w terapii nad zdolnością do tworzenia więzi, popracuje z ojcem, coś tam, problem społeczny, jak więc ten wyjdzie z terapii zdrowia psychicznie, niekoniecznie może stworzyć szczęśliwy związek z powodów obiektywnych. Jak zwykle mamy tutaj, wiecie, kobietki to są jakoś poszkodowane. I zaraz wracamy szybko do chłopa, że tego typu mężczyzn jest coraz więcej. Aha, tu jest, patrzcie, jakie jest płynne przejście do chłopa. Mamy problem na poziomie globalnym, a nie na poziomie wyłącznie indywidualnych deficytów. Jest tak, tutaj konkludują, że laska ma problemy psychiczne, coś tam. Jeśli więc nawet wyjdzie z terapii zdrowa psychicznie, niekoniecznie może stworzyć szczęśliwy związek z powodów obiektywnych. Mamy problemy na poziomie globalnym, a nie na poziomie wyłącznie indywidualnych deficytów. A jaki to jest problem globalny i jakie powody obiektywne? Że tego typu mężczyzn jest coraz więcej. <laughs> Kurwa, odpowiedź terapeuty. Na obecną sytuację składa się kilka aspektów. Mamy coraz więcej mężczyzn wychowujących się bez udziału ojca realnego lub przy udziale ojca biernego, nie angażującego się, obezwładnionego. Chłopak w takiej rodzinie nie ma jasności, w jaki sposób jako mężczyzna zachowywać się w relacji z kobietą i czy w ogóle w relacji ze światem. Jeżeli wchodzi w nią w relację, od razu stawia się w roli syna, bo tylko taką relację zna i tylko w niej umie się zachować. O kurwa, jakie niezłe, rozwinięte, yy, powiem wam, hipotezy gościu tu ambitne stawia, że się czujesz jak syn, zawsze jak z, z, z laską się spotyka. Eee. I dalej jazda po chłopie jest. Tu pół artykułu dopiero, patrzcie. Wie, że powinien kobietę, matkę zachwycić, że powinien być świetnym partnerem do rozmowy. W zamian za to mama, kobieta, powinna się nim zająć. Mama łamana przez kobieta. Wiecie, goście tutaj cały czas piszą, że chłop nie rozróżnia kobiety od, od mamy. Yy, rozumieć go i się nim opiekować. Powinna mu wszystko wybaczyć, zaakceptować i być z nim zachwycona. Uważa, że powinien coś od niej dostawać, niekoniecznie powinien jej coś dać. Jeżeli młody człowiek w procesie wychowania otrzymuje maksimum uwagi, nie będzie mógł znieść abdykacji tego. Tak, bo wszyscy jesteśmy, wiecie, przysani tutaj do mamy. Oni nie rozumieją tego, że to, że chłop jest z, z mamą, to jest jedna osoba, która jeszcze z nim gada często, z, z, ogół, w ogóle, już nie mówiąc o tym, że, że kobiety. I dlatego czasami goście mają dobre relacje z matką, co nie jest niczym złym. Zresztą tak powinno być i z, bo, powinnaś mieć dobre relacje ze swoimi rodzicami. Ale kobietom to oczywiście przeszkadza, czy też ich mogulom, którzy trzymają ich mocno za kagańce i każą im kwiczeć jak świnki, kiedy mogule Bill Gatesi tego pragną. I wtedy to całe feminazi towarzystwo opłacane nagle zaczyna takie wysrywy walić, powiem wam.
Co jest ważniejsze? No i co tu można powiedzieć? To toż, jeśli kultura nawet na takie pytanie odpowiedzi nie umie już dostarczyć, to skąd chłopak ma wiedzieć, że trzeba kupić pierścionek? I kto ma go kupić? I kto komu ma go kupić? I po co, skoro każdy może kupić sobie? O proszę, czyli lewa koza dopadła lewaków, ugryzł wąż ich w dupę. Don't tread on the wąż, który ugryzł samego lewaka w dupę. Właśnie. Się okazuje ten sam, w kółko się zamyka, ich własne sprawy ich wykańczają. Obusieczny miecz, czyli stworzyli po prostu Golluma, żydowskiego potwora, Godzillę japońską, jak zwał, tak zwał, którego nie da się zatrzymać, bo sytuacja się tak mocno popsuła, że już nie ma kokietowania kobietek nagle i feministki walą wysrywy na dziesięć stron na największe portale w Polsce.
Witam.
No i tutaj też w Polsce jest grany temat, że praca jak każda inna. Bardzo bym sobie życzyła, żeby, nie de- żeby oddemonizować ten sex work w Polsce. Pisze Łukasz Munikowski. Patrzcie chłopa w ogóle. Nie no, muszę tutaj dać, patrzcie, tutaj gościu pasuje. Ide- <laughs> Patrzcie typa. Łukasz Munikowski. Idealny autor właśnie do, do gazety, który będzie pisał, żeby oddemonizować sex work, słuchajcie. Nikt mi nie wierzył, że miałem, że miałam takiego klienta, który przyniósł mi kanistry z benzyną, mówi Ola. Pracował w spółce Skarbu Państwa, miał przydział na paliwo. Kiedy dostawał więcej niż potrzebował, tankował mi samochód pod blokiem. Dzięki niemu Ola też zrobiła najłatwiejsze pieniądze w życiu. Za poranny piętnastominutowy seks i cały dzień w Energylandii dostałam sześć tysięcy złotych. Zrywał dla mnie czereśnie. Pierścionek mi przyniósł. <laughs> I patrzcie, no i tak laski pokazują raz, że pokazują to jako coś niby pięknego, co jest idiotyzmem, prawda? Bo wiadomo, że prostytucja zawsze wiąże się z wyzyskiem, z przestępczą stroną, yy, kryminałem, yy, wiecie, to, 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 no, tragediami ludzkimi. Ale nie, tutaj to jest wręcz Disneyland. Gościu nie dość, że przynosił jej paliwo w kanistrach, to jeszcze zabrał ją do Energylandii na cały dzień, a wszystko, co, co chciał za to, to piętnastominutowy seks i dostał jeszcze sześć koła za to. <laughs> I czereśnie jej zrywał. <laughs> Znaczy ja jestem w stanie w to uwierzyć, ok? To jest najgorsze, że żyjemy w takich czasach, że to jest bardzo prawdopodobne, że Cook coś takiego zrobił. Pojechał na prostytutkę i, i żeby ją przekonać, no ale to był też taki element Pokazuje tą dramatyczną desperację, w jakim jesteśmy punkcie, bo te kukolstwo to też jest właśnie efektem tego, że chłopy nie, już sobie nie radzą i próbują w jakiś desperacki sposób, każdy na swój sposób, kukoldy na swój sposób, yy, wiecie, każdy jakoś sobie normalne życie zapewnić ludzkie męż-, mężczyzny, czyli znaleźć partnerkę. A, i więc nawet dla, potrafią dzi-, próbować dziwkę przekabacić, sześć tysięcy jej zapłacił, zabrał ją do Energylandii. Yy, I tak nie wyszło, bo ona ma bekę z niego i pisze o, o tym, jak widzimy tutaj w artykule dalej. Każdy dzień Ola zaczyna od nakarmienia swoich kotek, obydwie się d, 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 potem idzie na siłownię, ma personalnego trenera, no zajebiste życie ma jako dziwka ogólnie, nic tylko reklamować. Twierdzi, że w dobrym miesiącu zarabia nawet sto tysięcy złotych. Me, nie no kurde, słuchajcie, pff, jest kariera następna po youtuberze to będzie dla młodzieży najlepszy, najlepszy krok, mi się wydaje, w życiu. I nie odbierajcie im tego, nie odbierajcie im wolności. Tak samo jak nie odbierajcie im możliwości, czy uciąć sobie kutangę, czy nie. To też muszą zrobić. To wszystko muszą dzieciaki zrobić. Sex work i zmiana płci. To są najważniejsze rzeczy, jakie muszą być spełnione, żeby się spełnić jako człowiek. Miałam promotora prawa karnego, stary z bok, piernik jeden. Chciałam pisać pracę magisterską o praniu brudnych pieniędzy, a on mówił, nie mam dla pani inny, będzie pani pasować do tego tematu. Arararara. O Boż, co za tutaj pierdy. No to czekajcie, przeczytam, może to Iwona dla nas, czy też Iwon, nasz ukraiński kolega.
Miałam promotora z prawa karnego. Stary zbok, piernik jeden.
Tutaj mam następną dobrą akcję, znaczy dobra, no strasznie się skończyła dla babci, którą zjadł aligator, ale trochę zamuliła, patrzcie na to. Akcja z Kalifornii, z Florydy, actually. Aligatora, jak widzimy, tutaj ciężko nie zauważyć, szczególnie, że jest w czerwonym kółeczku. Babcia nie widziała, że jest w czerwonym kółeczku aligator. No pies też z dupy, jak zwykle te małe pieski też się nadają, powiem wam, okan dupy. Pies to ma widzieć rzeczy, a nie, żeby być zjedzonym przez aligatora powoli nadpływającego do ciebie z drugiej strony jeziora. Także dzień jak co dzień na Florydzie. A, aligator, aligator. I babka na dupę jeszcze poleciała. No i nie zobaczymy już, jak aligator zrobił sobie najpierw smaczny aperitif tutaj z pieska, a później z babci.
Emil. Sześć złotych. Jak rozpoznać po zachowaniu dziewczyny, że wkrótce od ciebie odejdzie? Jak się zmienia jej zachowanie?
Cześć, Emil. Proste. Bardzo. Yy, brak szacunku do ciebie, chyba że wcześniej nie miała. Yy, brak chęci czy też ochoty spędzania z tobą czasu, yy, czy też jakiejkolwiek yy, emocji w twoim kierunku yy, wykazywania.
To jeżeli jesteście w jakichś normalnych relacjach, to to odczujesz po prostu, prawda, że ta druga osoba się od ciebie oddala, czy też cię ignoruje i wiesz, że coś jest nie tak. A w przypadku kobiet zazwyczaj już jest bilet w jedną stronę, bo to znaczy, że ona już i tak, <laughs> jeżeli nie ma jeszcze teraz kukolda, to i tak go znajdzie, bo już sobie zaplanowała, że go znajdzie. Yy, a znalezienie... Coś jest, powiem wam, z Borysem Johnsonem yy, na rzeczy. Co tu mamy za temat? Trener gwiazd zadał żonie kilkanaście ciosów nożem. Dzieci nie nienawidzą mnie za to. Co się stało? Życie Sylwii i Bradley'a wyglądało jak z bajki. Pam, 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 pam. Chcecie posłuchać? Posłuchamy. Kawałek. Posłuchamy kawałek.
Życie Sylwii i Bradley'a wyglądało jak z bajki. Mieli trójkę dzieci i właśnie budowali nowy dom. Nikt nie spodziewał się, że któregoś dnia mężczyzna chwyci za nóż i zamorduje swoją żonę. Wszystko działo się, gdy w domu były dzieci. Wyrok sądu do dziś budzi kontrowersje. Sylwia i pochodzący z R P A Bradley E poznali się w Londynie. Tam zakochali się w sobie i wzięli ślub, jednak po czasie podjęli decyzję o przeprowadzce do Polski. Para zamieszkała w Warszawie, gdzie Bradley podjął pracę trenera personalnego. Biegle posługiwał się językiem angielskim, dlatego jego klientami byli głównie cudzoziemcy, a z czasem nawet największe gwiazdy showbiznesu. Sylwia w tym czasie pracowała jako nauczycielka języka angielskiego w szkole podstawowej w Zielonce. Małżeństwo doczekało się trójki dzieci, dwóch synów i córki. Nic nie zwiastowało tragedii. Zobacz wideo. Policjanci z Archiwum X doprowadzili do zatrzymania podejrzanego o popełnienie morderstwa sprzed dwudziestu trzech lat. Zainteresował Cię ten artykuł? Więcej podobnych.
Dobra. Iwon dobrze się spisał. No, historia wciągająca. Słuchajcie, kryminał. Przyspieszmy tutaj może do, do końca. Chwyciła za nóż, chwycił za nóż i zadał Sylwii kilkanaście ciosów. Ale czemu to było? Bo tutaj była taka kumulacja, że yy, Polka trafiła gościa z R P A, nie Murzyna, jakby się ktoś miał sugerować, tylko takiego tutaj ziomeczka, jak jest na miniaturce, czyli takiego opalonego chłopa, jakiegoś potomka, może jakiś tam, wiecie, handlarzy niewolników czy innych Holendrów, czyli to samo. Yy, to jak widzicie po środku ziomeczek i starał się dla niej, zbudował dla niej dom, ale w pewnym momencie, to też się często dzieje właśnie jak Inwestujesz z, razem z Polką, znaczy z kobietą może ogólnie też, nie, tutaj nie, nie trzymajmy się jakichś tutaj, wiecie, konkretnych nacji czy, czy ras, ale ja tak od się, można bazować na własnych opowieściach czy doświadczeniach. Jak inwestujesz coś, czas męczący, trud, yy, który was wypali trochę i zamęczy ten związek. Jakieś różne przejścia mogą zamęczać związki i ten związek, ten związek albo się bardziej scementuje przez te trudniejsze przejścia i będzie silniejszy, albo go to osłabi, w zależności tego właśnie, czy któraś tam strona popuści, prawda? Naj-, najczęściej tam laska, jednak jak ma ciężkie czasy, to później łatwo jej przeskoczyć na jakieś, na jakie, na jakąś lepszą kutangę, że tak powiem, lepszej, lepiej rokującą, bo już nie chce jeszcze raz tego przechodzić w tej męczarni na przykład. Jeżeli ją to zamęczy, coś takiego, to w jej psychice to już będzie z tobą skonotowane jakieś ciężkie przejścia na przykład, więc yy, nawet jeżeli ta miłość gdzieś wcześniej była, to ona mogła gdzieś się, yy, jej komfort życia jednak zadecydował o tym, że yy, bardziej niż, niż, niż ta miłość, nie bardziej zależy na tym, żeby już nigdy nie przechodzić tych ciężkich czasów z tobą na przykład teraz, więc woli uciec z tym Massimo Tuttim. Tak to można by w-, ująć w takiej literaturze popularnej teraz na przykład, jaka jest dla Polek. I, taka, i to, coś takiego się dzieje teraz, taka właśnie, no hipergamia jak zwykle się objawia tutaj w, w jakiś sposób. I co tu się dzieje? Ale to jest prawdziwa historia oparta na faktach właśnie z tym ziomeczkiem, który yy, w święta Bożego Narodzenia kobieta oświadczyła, że chce się rozwieść Bradleyowi. Powiedziała, on się nie mógł z tym pogodzić sytuacją. Dodatkowy gniew mężczyzny wzbudził fakt, że kobieta poniżała go i pobierała od niego liczne dobra materialne, których Bradley nie był w stanie już nigdy odzyskać. Żona nie kryła się także ze zdradą, co sprawiało, że trener czuł się stale poniżony i sfrustrowany. W styczniu dwa tysiące trzynastego roku przyjechał do willi, w której mieszkała jego żona, czyli Gosia kukoldowała dosłownie. Laska, nie dość, że zbudował jej chatę, to, no tak widzicie, jak, jak mo, mo, można rozwinąć swoje, swoją jakąś złość, nienawiść, jak ona potrafi, yy, jest niczym nie, niepohamowana, nieograniczana. Jeszcze jak jesteś zagranicznym gościem, nie wiesz, jak sobie radzić prawnie na przykład w takiej sytuacji. Polacy sobie nie radzą prawnie i dadzą się, dają się kukoldować i laska cię poniża, właśnie pobiera od ciebie kasę i jeszcze dodatkowo zdradza gościa i się śmieje z, z, z ciebie. Poniżała, nie mógł się z tym pogodzić. Dodatkowy gniew mężczyzny wzbudzał fakt, że kobieta poniżała go i pobierała od niego liczne materialne. Nie kryła się ze zdradą. W styczniu przyjechał do willi, w której mieszkała jego żona. Mężczyzna włożył we wspólny dom mnóstwo pieniędzy, ale finalnie nie przysługiwa-, nie przysługiwało mu prawie nic. Czyli kolejne polskie prawo. Przyjeżdżasz, czaisz jeszcze z tą Polkę, ładujesz hajsy i nic ci nie przysługuje, ona cię zdradza. No tak jest skonstruowane polskie prawo. To gościu zasmakował polskiego życia normalnego polskiego chłopa i się wkurwił.
Za przeproszeniem. Para zaczęła się kłócić, gdy nagle mężczyzna pod wpływem chwili chwycił za nóż kuchenny i zadał Sylwii kilkanaście ciosów nożem. Kobieta zmarła na miejscu. No oczywiście tu nie ma żadnego przebaczenia dla gościa, ani ja nie jestem, wiecie, tak jak laski z Solidarność jajników by tłumaczyły laskę za, nagle za zabójstwo nawet, że był, ale miał prawo, ale miał prawo, no nie miał prawo, też jako chłop, no nie, nie jesteś, nigdy nie masz prawa zabić drugiego człowieka, obojętnie co by ci zrobił, czy byś się czuł zdradzony, czy nie. No ale tutaj widzicie, jak zareagował gościu, który jednak nie okazał się kukoldem, yy, summa summarum gorszym niż niektórzy Polacy, którzy się o- okazują. I nawet teraz wyjdzie i jego dzieci yy, mu to wybaczają, się okazuje, bo widzieli, jak matka go poniża, jak go zdradza i tak dalej. I nawet sąd mu to, słuchajcie, wybaczył. Nikt nie spodziewał się, że sąd w Warszawie skaże Bradley'a jedynie na dwa i pół roku więzienia. Rzecznik sądu tłumaczył niski wyrok tym, że mężczyzna działał w stanie silnego wzburzenia i przez lata godził się na traktowanie, które działało na niego destrukcyjnie. Finalnie sąd uznał, że oskarżony działał w stanie silnego wzburzenia usprawiedliwionego okolicznościami. Ciekawy przypadek, co? Powiem wam, ewenement naprawdę jak na polskie prawo, które staje po stronie faceta. To musiał być zagraniczny gościu, żeby polski sąd stanął po jego stronie w przypadku sporu z kobietą. Yy, Także no, nie, bardzo ciekawy przypadek. No w dalszym ciągu, no ja to wiesz, nie, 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 tłuma-, nie tłumaczę, słuchajcie, mówię wam, zabójstwa nigdy bym nie, niczym nie tłumaczył, no ale skoro sąd nawet polski wytłumaczył chłopa, to i wyobraźcie sobie, jakie poniżenia, jakie kukolstwo gościu musiał znosić przez te długie lata, żeby sąd tak dużo mu zbił yy, z, o, spajdy ostatecznie na dwa i pół roku tylko, czy może po roku nawet wyjdzie. I jeszcze epilog jest do tego na koniec. Po śmierci Sylwii dzieci trafiły do jej siostry, która była dla nich rodziną zastępczą. Po wyjściu z więzienia Bradley nadal utrzymywał, że dopuścił się zbrodni w afekcie. Mężczyzna walczył. Chcę być z moimi dziećmi, a one chcą być ze mną i z ciotką. Nie tylko z nią. Moje dzieci nienawidzą mnie za to, co się stało. Trudno uwierzyć, uwierzyć w to, ale tak jest. Czy jeszcze będzie ciotkę pukał, czyli jej siostrę, wyjdzie na to Bradley i będzie miał swoje dzieci z powrotem. <laughs> Widzieliście, kurwa, spodziewaliście się takiego końca tej historii całej, że chłop na tym wyjdzie <laughs> praktycznie jeszcze, i, a Polka się przewraca w, w, w tym, w tym momencie <laughs> w grobie. Oh my god, nie no, to jest straszne, wiecie co, ja się tu nie śmieję, bo tu zginęła kobieta niepotrzebnie w wyniku jakiejś zawiści, ale do czego ona musiała go doprowadzić, skoro wybaczyli jej nawet zabójstwo jej, sąd polski wybaczył zagranicznemu chłopu zabójstwo Polki, zobaczcie sobie, o nie znam, tutaj nam nie, nie dali szczegółów, tylko tutaj tyle co się dowiemy z, z prasówki. Także no ekstremalny przypadek, powiem wam, ewenement w, w, w skali.
Kompletny.